Dziś w odcinku piłkarski czołg. Dopiero co przeszedł z Manchesteru do Interu, a już zdążył utrzeć nosa wszystkim włoskim niedowiarkom sformułowaniem nieźle jak na grubasa. No, witam Cię, człowieku, tu Krzychu Golonka i w skrócie podbijam świat z piłką nożną. Zanim jednak przejdziemy do analizy akcji boiskowych, jak i pozabojskowych od Lukaku, ważna informacja. No bo codziennie dostaję od Was kilka zdjęć na Instagramie z taką oto buteleczką Kubusia i moją bajkową postacią. Trzeba przyznać, że naprawdę podobny. Mój wizerunek znajduje się również w aplikacji, w której możecie zgarnąć naprawdę fantastyczne nagrody, tyle że konkurs trwa już tylko do końca sierpnia. Swoją drogą, nagranie tego typu aplikacji to naprawdę ciekawe doświadczenie. Wybrałem się w tym celu do Warszawy, gdzie w specjalnym studiu moje ruchy zostały nagrane z wszystkich możliwych perspektyw i stron, tak aby w aplikacji wyglądały możliwie najbardziej naturalnie, a następnie zostały odwzorowane przez moją bajkową postać. Tańczę w niej, skaczę, robię fikołki, robię triki z piłką. Zresztą sami zobaczcie, bo waszym zadaniem jest właśnie powtórzenie przez nas i Kubusia przygotowanych wyzwań. Nagrywacie je telefonem, wrzucacie do aplikacji, no i zgarniacie nagrody. Wspólnie z Kubusiem zachęcam Was zatem do aktywnego spędzania wolnego czasu, do ruchu, a teraz przenosimy się już do studia Trenuj z Krzychem, gdzie czas na graj jak Lukaku. Na boisku wygląda jak zawodnik wagi ciężkiej, który ma się zmierzyć w Fame M M A z zawodnikami z wagi piórkowej. Pewnie zastanawialiście się, ile kalorii trzeba zjeść, żeby wyglądać jak on. Otóż Romelu je je wszystkie.
Krzysiu. Co? Jem.
Jest w stanie zjeść nawet kurze łapy. Choć tego na pewno nie polecam. Ale nie dajcie się zwieść jego diecie, bo na boisku to wciąż jeden z najszybszych i najbardziej zwinnych piłkarzy.
Nie. Nie ma. Kłamiesz.
Okej, zły klip mi się puścił. Chodziło mi o to. Oprócz strzelania goli w Manchesterze wciela się również w postać ochroniarza, instruktora tańca, a także w kosza wygra nie jeden pojedynek, jeden na jeden. Jak nie masz D J-a na imprezie, spokojnie, Lukaku wszystko ogarnie.
Głowa w betoniarce!
Na YouTubie znajdziecie kilka o nim piosenek.
Oraz nawet na boisku piłkarskim. Choć lepiej wróćmy z tą muzyką do studia.
This shit is wicked on these mean streets. None of my friends speak. We all trying to win, but then again.
Jak widzicie, Lukaku to prawdziwy człowiek orkiestra, choć ci bardziej uszczypliwi są w stanie wytknąć mu kilka bloopersów. Ale gdy ten gość jest w formie, to bez wątpienia jeden z najniebezpieczniejszych napastników. Dlatego dziś nauczymy się triku, który w stylu belgijskiego czołgu jest w stanie otworzyć nam drogę do bramki. Graj jak Romelu Lukaku. No, piszecie, Krzychu, daj jakiś zwód, który od razu przyda się przed strzałem. No dobra, chcieliście, to macie, łapcie rozkminę, która inspirowana jest stylem gry Romelu Lukaku. Bo gdy chłop jest tyłem do bramki i ma przed sobą piłkę, to całym swoim ciałem bramkarzowi tą piłkę zasłania. I dziś ten atut postaramy się wykorzystać, bo gdy przyjmujesz piłkę, jesteś tyłem do bramki, no to no, nie hukniesz od razu z przewrotki, bo to trochę bardziej skomplikowane. Szybkim ruchem wyprowadzasz piłkę w bok i jeszcze szybszym ruchem musisz sprawić, że ta piłka znajdzie się w dogodnej pozycji do strzału. Lecimy! Ok, zaczynajmy. Nisko na nogach pociągasz na początek piłkę w bok. Spokojnie, niech się przeturla ile trzeba, no mam nadzieję, że zdążysz ją dogonić. Teraz po pociągnięciu staraj się obrócić w kierunku bramki. Wyprzedzamy piłkę, pozwalając jej przeturlać się między naszymi nogami. W tym ujęciu dobrze widać, jak wiele trzeba się w tym wszystkim nadreptać. Czas na drugi element, czyli wykończenie. Stajemy obok piłki i w momencie obrotu przekształcamy swoje ciało w taki sposób, aby zewnętrzna część stopy znalazła się już przy piłce. No i oczywiście naturalnie, niezbyt skomplikowanie wyprowadzamy piłkę w bok. No to teraz całość, ale wykończenie spróbujemy powtórzyć na kilka sposobów, tak żebyście mogli wybrać coś najlepszego dla siebie. Najpierw po pociągnięciu piłki, przeturlaniu jej między nogami staramy się tylko zatrzymać piłkę podeszwą stopy.
Możecie w ten sposób wyprowadzić sobie ją w dowolną stronę. Gdy już rozkminicie odpowiednie tempo, to to zatrzymanie piłki podeszwą stopy zamieniamy na pociągnięcie za siebie. Proszę, zobaczcie, jak pięknie otworzyło Wam to drogę do strzału. Kolejny sposób, trochę trudniejszy, tym razem nie pociągamy piłkę podeszwą stopy, lecz od razu uderzamy piłkę piętą. Trochę mniej precyzyjny, jeżeli chodzi o wyprowadzenie pozycji, ale jak najbardziej również skuteczny. No i ostatni, o który chodziło nam od samego początku. Obracamy się w taki sposób, aby właśnie zewnętrzną częścią stopy wyprowadzić nam pozycję do strzału. Powodzenia! Skupcie się na poszczególnych elementach, no i na koniec naturalnie dokładajcie jak najbardziej precyzyjny strzał. Pamiętajcie jednak, że ten trik uczymy się, aby wykonać go bezpośrednio z przyjęcia, więc teraz niech ktoś poda Wam piłkę, Wy najpierw przyjmijcie sobie mocniejszą nogą, zwolnijcie akcję, przyspieszcie akcję lewą nogą w bok, zagarnijcie i uderzcie na bramkę. No, a gdy już to nie stanowi dla Was problemu, to od razu, bez zatrzymania i zwalniania akcji, przechodzimy do triku, czyli lewa noga ciągnie piłkę w prawą stronę, no i od razu wyprowadzamy nam pozycję do ostatecznego uderzenia i zdobycia bramki. I to by było na tyle.